Meh, jaki fajny dźwięk. Siemaneczko widzowie, z tej strony Darwin i dzisiaj nagrywamy odcinek z Fortnite'a z prawdziwego życia. No to co, wychodzimy na powietrze i będziemy zdawać prawko. O ile pamiętam, gdzie to się szło. Nie no, chyba dobrze idę.
O, dzień dobry.
O, siema stary!
Yy, co tam tu pana sprowadza do naszych skromnych progów?
Yy, przyszedłem z, na egzamin na prawo jazdy.
O ile pan ma lat, proszę dowód osobisty.
Dowód osobisty? Już pro, proszę bardzo.
No. Dobrze, dobrze, osiemnaście lat. Dobrze, a ma pan jakieś pieniądze?
Mam, mam nawet y, wniosek.
Dobrze, to za, i, za całe prawo jazdy będzie tysiąc pięćset złotych.
Jezu, ale drogo. No dobra, zapłacę kartą.
No tak, no tak teraz wszy- wszystko idzie w górę, wie pan.
Dobra, zapłacę kartą.
Dobrze, to proszę tu zbliżeniowo. Dobrze, poszło.
Dobra.
Potwierdzenie?
Można potwierdzić.
Dobrze, proszę.
Dobra, dziękuję.
I zapraszam do auto. Dobrze, proszę zapiąć pasy i no.
Zapięte.
No, i proszę do tyłu, tylko ostrożnie, proszę się rozejrzeć.
Ale panie, ja muszę się przygotować do jazdy.
No to jak tu pan nieprzygotowany do jazdy przychodzi?
No pan... No panie, ja jeszcze silnika nie uruchomiłem.
To tak, ma pan tu klucze, dałem panu. I widzi pan tu stacyjkę po, po prawo na lewo, y, po prawo dół.
Tak, widzę.
No i proszę przekręcić jeden raz i po chwili drugi raz.
Dobra, przekręciłem.
Dobrze, i teraz panu odpaliło auto. I teraz proszę do tyłu, tylko proszę się rozejrzeć. Bieg wsteczny
Okej, jestem rozejrzany.
i do tyłu.
Dobra, to teraz y, mogę ruszać.
Yy, tak, tak, tylko proszę uważać, bo tu może znienacka jakieś auto wyjechać, ale jest czysto. Dobrze, proszę do tyłu.
Dobra. Włączam kierunek.
Dobra. I proszę prosto.
Dobra, co teraz?
Chwila, chwila, chwila. Yy, czy pan ma pełny bok?
Tak.
Dobrze, proszę prosto. Następnie skręcić w lewo.
Mhm.
Dobrze. Proszę troszkę w lewo.
Okej.
Dobrze. I tu pan... E, no panie, co pan?
No, no panie, jadę dwadzieścia na godzinę.
Ale pan się nie rozejrzał. Co pan?
Ale panie, tu nie ma żadnego znaka.
No ale i tak, tak trzeba się rozejrzeć.
Tu, tu jest tylko z...
Dobrze, proszę prosto. Prosto, proszę.
Dobra, dobra.
Dobra, i proszę stać, bo to jest sygnalizacja świetna, świetlna.
Chyba, chyba znak stop.
No, a co jest po prawo znaka stop?
No, y, sygnalizator.
No właśnie. Dobrze, je- jest zielony, proszę jechać w prawo. I no, jakieś yy, parkowanie. Na jakiś, yy, no, pas. Dobrze, i na dzisiaj to by było tyle z tego. Yy, I za kilka godzin yy, zapraszamy na drugi test z parkowania równoległego.
Mhm. To kolejny test?
No, ale tu już pan nie musi płacić, bo pan już właśnie zapłacił za wszystko.
Wiem.
No właśnie. Więc yy, podwieźć gdzieś pana?
Y, pod taki biały domek.
Dobrze.
Tutaj dokładnie.
Tu? Dobrze, proszę.
Dziękuję, do widzenia. I kiedy ten y, egzamin z par...
Z- zapraszamy za dwie,
Kiedy ten egzamin z parkowania?
y, za dwie godzinki.
Dobra, dziękuję.
Dobrze, do widzenia.
Dwie godziny później.
O, dzień dobry, pan już na to parkowanie równoległe?
Dzień dobry, przyszedłem y, na ten egzamin z parkowania.
Y, Dobrze, to proszę wsiąść, zapiąć pasy i silnik rozgrzeć, ja za chwilkę przyjdę.
Dobra, czekam.
Dobrze, nie, niech pan to chwilkę poczeka, jeszcze czegoś zapomniałem znowu.
Jasne, jasne, nie ma problemu.
Dobrze, mm, tu proszę zgoda na parkowanie i gdyby co pan jak zniszczy, to pan nie musi płacić, ale proszę to zgodę na papierku.
Okej, dziękuję.
Dobrze, to tak. Y, proszę do tyłu. W ogóle y, poczeka pan. Y, proszę się kierować na... Y, wie, wie pan, gdzie jest Urząd Miasta?
Y, Urząd Miasta, powiada pan. Y, Wiem, tam też można zdawać prawo jazdy.
No tam, gdzie jest... No tam, gdzie jest sklep. Dokładnie. To proszę tam właśnie y, pojechać. Dobrze. Może pan trochę szybciej, bo widzę, że to pan piętnaście na godzinę jedzie.
Panie, jesteśmy w strefie zamieszkania. Tutaj można jechać maksymalnie dwadzieścia na godzinę.
Dobrze, jest zielone, więc proszę jechać teraz w lewo.
Tak, ale jest znak stop.
Dobrze, i teraz na prawy pas. I poczeka pan, poczeka pan. Mm, nie, co, co pan robi? Co pan robi? Co pan robi?
No, i- no panie, ja nie będę, ja nie będę jechał pod prąd.
Stop, stop, bo zaraz... Panie, daj mi to, daj mi to, panie, bo ty się jeszcze pan nie znasz.
No ale ja kurde nie będę jechał pod prąd.
Daj to.
To jest łamanie przepisów.
Panie, jak ty jedziesz pod... Dobra, y, żartowałem. Y, dobrze, ale proszę mi to dać.
Ale po co?
Dobrze, po prostu będzie tak łatwiej.
Dobra, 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 daję, daję.
Dobrze, to proszę, proszę wycofać y, ten na lewo.
Proszę trzymać. Na lewo.
Y, na prawo, na prawo, na prawo. Dobrze, i teraz jak jest ta latarnia, to proszę skręcić w prawo.
I poczeka pan, niech pan stoi. I tutaj, jak pan widzi, jest taki łuk, że pan tu musi wjechać i idealnie być ustawiony. I to jest właśnie parkowanie równoległe.
I mam zaparkować do tego garażu.
Tylko tu pan niech sobie wyobrazi, że tu stoi auto. Nie, nie, pan nie ma wje- wjechać do garażu. Pan po prostu ma tu tak stanąć, że pan jest tutaj jakby i tu są koła, nie? I, pa, i pan tu ma stanąć.
No. No aha. I mam stanąć tam.
No, i do garażu proszę nie wjeżdżać. Andrzej, może sobie pan tu wycofać nawet.
I jak?
Chodzi mi w tym tutaj, w tym tutaj.
A okej, dobra, już wjeżdżam, proszę się przesunąć.
Panie, bo my się zaraz nie dogadamy. Dobrze, gratulacje, zdał pan egzamin na auto.
Zdałem jak zdałem prawo jazdy?
Tak, proszę do mnie wysiąść.
Cena pozytywna.
Gratulacje, proszę papierek z y, dokumentami prawa jazdy.
Jasne, podpisuję, a...
A, i jeszcze, jeszcze pan tu musi ze mną jechać do fotografa, żeby zrobić zdjęcie na prawo jazdy.
Ale panie, ja już robiłem wcześniej.
Aha, to pan robił. Dobrze, to poczeka pan.
Tak. I prawo jazdy będzie do odbioru za trzydzieści dni.
Mm, no nawet pan może jeszcze jutro się zgłosić po to, jak nam się uda. Będziemy dzwonić jeszcze, gdyby co.
Okej.
I to na razie y, panu życzę sobie znaleźć jakąś pracę.
Okej. Czyli ja mogę już iść?
Tak, tak, tak.
Okej, dziękuję.
Do widzenia.
No to widzowie, prawko jazdy niedługo, prawko niedługo będę miał. Dwa dni później. Dzień dobry, przyszedłem po odbiór prawa jazdy.
Mm. O, proszę. Y, I tak ja mam jeszcze dla pana sprawę. Y, pan nie chce znaleźć jakiejś pracy?
No właśnie, no właśnie szukam sobie jakiejś pracy, bo po coś zdawałem to prawo jazdy.
No, to proszę, y, proszę za mną.
Okej.
I tu jak pan widzi, mm, jest elektrownia. Jak chce, to pan może na, elektry... na elektrownię iść, jak pan chce w ogóle.
To w elektrowni jest prawo jazdy potrzebne?
I mm, jeszcze raz?
To w elektrowni jest potrzebne prawo jazdy.
No, jakby gdzieś pod jakiś słup elektroniczny podwjechać, na przykład pod tą latarnię, no to wie pan. I tu tak y, być przynajmniej, nie wiem, y, sześć godzin na, na dzień i tu po prostu sprawdzać, czy wszystko jest dobrze, nie? To czasami będzie instruktor przyjeżdżał i sprawdzał. Wie, wie pan chyba, o co chodzi.
Yy, wiem.
Dobrze, to ja pana tu zostawiam. Y, to pan chyba się już oswoi, tak?
Dokładnie, dziękuję.
Proszę, do widzenia.
Do widzenia. Kilka godzin później. No i widzowie, teraz sobie pracujemy w elektryku. Odwiozłem właśnie już kilka tam y, potrzebnych rzeczy i właśnie przyjechał mój szef.
Dzień dobry, y, tu jest pańska wypłata, y, dwa i pół tysiąca złotych, proszę.
Ile tu jest?
Dwa i pół tysiąca.
Wow, dziękuję.
No proszę pana, no elektrownia to jest bardzo poważny zawód, to można przy tym coś się stać, nie wiem, porazić prądem i wie pan, to jest poważna praca.
Wiem.
Więc y, zapraszam do auta, może pana odwiozę. Zapraszam.
No pewnie. Będzie mnie stać przynajmniej na jakiś fajny samochód.
<clears throat> No. Dobrze, może ja tu pana o, do domu odwiozę.
Bardzo bym prosił.
Dobrze. Proszę bardzo, może pan by sobie w końcu jakieś auto kupił.
No właśnie będę, właśnie zbieram na, sam, na mój pierwszy samochód.
No dobra, bo tam widziałem, że takie auto jest za dwa chyba trzysta, coś takiego.
Samochód za dwa tysiące trzysta złotych, pewnie jakiś używany.
Nie, nówka sztuka.
A jak wygląda? Mógłby mi pan pokazać?
Tylko to trochę taki słaby i... Ale to już tam musi pan y, iść, bo ja się bardzo spieszę, bo mam spotkanie online.
Dobra, rozumiem, spoko.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, dobra. I teraz sobie, widzowie, idziemy do salonu kupić sobie jakiś fajny samochód. Ale najpierw pójdę do sklepu. Dzień dobry.
O, mój pracownik. Dzień dobry.
Co tu, co wy tutaj macie?
Yy, no mamy tu właściwie... A co pana interesuje w ogóle?
No, a co tutaj macie?
Mamy wszystko, mamy chipsy, płatki, wszystko, napoje, auto nawet do kupienia.
A samochody macie?
No, za dwa trzysta mamy.
A jakie macie samochody?
Takie właśnie auto. No mamy na razie jedno, bo drugie idą właśnie z Brazylii do nas, y, statkiem płyną i tu właśnie mamy tylko ten, już ostatni, tylko za dwa trzysta.
Mhm. Używany?
Mogę panu, jeśli... mm, Nie, nówka sztuka, tylko on jest taki stary i dlatego taka y, cena. Mo- mogę panu najwyżej zbić do dwóch tysięcy tylko.
Mogę go kupić, najwyżej kiedyś go sprzedam.
No, to y, chce pan, to może nawet pan go za dwa tysiące kupić.
Bardzo chętnie.
Dobrze, to proszę tu umowę podpisać.
Jasne, podpisuję. Podpisane.
Dobrze, i proszę kluczyk i miłej jazdy życzę.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Bo mamy pierwsze autko, to teraz jedziemy do urzędu. Go z- wyrobić dowód rejestracyjny. I jeszcze takie tam inne rzeczy.
Dobra, dawaj.
Chwilę później, dobra. Mamy już y, wszystko, co powinno być. Teraz po dowodzik rejestracyjny jedziemy.
O, dzień dobry.
Dzie- dzień dobry, przyszedłem, y, przyszedłem zarejestrować samochód.
O, to, to znowu ty. Co, co ty tu robisz?
Na mnie.
Dobrze, dobrze. Y, Imię i nazwisko proszę.
Y, dam panu wniosek oraz umowę.
Dobrze. Chwilę, tu muszę w dane bazy wpisać. Mhm.
Y, dobrze, to będzie y, trzysta dolarów.
Ło, co szybko wyrobiony.
No panie, my tu mamy nówkę sztukę.
Dobra, y, dobra, wszystko się zgadza.
To zapłaci pan te trzysta dolarów?
Y, numer rejestracyjny jest taki sam. Dobra, y, kartą będzie.
Dobrze, to proszę tu.
Dobra, przełożyłem.
Dobrze. No i chyba git. Ej, poczekaj.
I to tyle. Y, tak?
Pamiętaj, jutro ósma w pracy.
Tak, pamiętam, będę.
Dobra, nara.
Do widzenia.
Dobra.
Dobra, to se teraz wracamy do domu.
Pracowniku, pracowniku!
Yy, tak?
Chciałbym ci dać awans i teraz będziesz, chłopie, zarabiał cztery tysiące dolarów.
Wow, awans. Dziękuję.
Czyli dolary się liczy jakby więcej, czyli będziesz dostawał jakieś piętnaście tysięcy złotych.
Wow, kurde, za tyle to mógłbym sobie kupić lepsze auto.
No. To co, chce pan?
Chętnie.
Dobrze. Mogę na jakąś kawkę?
No pewnie, zapraszam.
Dobrze.
No tutaj. Y...
O, ale fajny, skromny dom.
No, dzięki, dzięki. No a tutaj mamy kawę. I co, jutro o ósmej do roboty?
Jak tam ci... Jak tam ci życie mija?
No ogólnie to bardzo dobrze. Cieszę się z mojego pierwszego samochodu. A u ciebie jak dzień mija?
No właśnie, może mnie przewieziesz.
No przewiozę cię.
Dobra.
Gdzie cię podwieźć?
Mm, do mojego domu. Mój dom to jest ten czerwony za nami. Możemy takie kółko zrobić.
Y, ten czerwony? A no to mo- A dobra, przewiozę cię ten pierwszy raz.
Trochę wolne to twoje auto, zobacz, ja mam Lamborghini.
Nie no, no to bogaty jesteś.
No. Dobra, to dzięki s- y, pracowniku.
Spoko.
Gdyby co, to jutro się widzimy w pracy.
Wiadomo.
No dobra, to nara.
No nara. No i wracamy do domu. Dzień później o ósmej rano. Dobra, jedziemy do roboty. Siema, jestem.
Siema, dziesięć minut spóźnienia. Co ty, zaspałeś czy co?
Jakie dziesięć minut spóźnienia? Jestem przed czasem.
No, ósma dziesięć jest.
A.
Zobacz sobie na zegarku.
Ej, faktycznie.
Dobra, y, zapraszam do pracy i kaska będzie ta sama.
Dobrze.
Przyjadę pod koniec dniowy.
Dob- dobrze. Dobra, i, idę rozwieźć kolejny elekt...
Halo, już jestem.
No siema, idę, ro- idę, idę przywieźć e, odpowiednie rzeczy, bo mnie wo- wo- wołają.
Dobra, y, chcesz, to możesz mieć już dzisiaj wolne.
No dobra, to tylko odwiozę już te potrzebne rzeczy do tego zielonego domu.
Dobra, czekam tu na ciebie.
Dobra. Proszę bardzo, y, prąd dla państwa. Dziękuję. Miłego dnia.
Poczekaj, przyparkuję. Dobra, wiesz co, masz tu nawet podwyżkę, masz tu siedemnaście i pół tysiąca.
Wow, dziękuję.
No, wie, wiesz, gdyby sobie to się widzimy w pracy, no nie?
No wiadomo. Dobra, to na razie. No siema, siema.
No, nara.
Dobra, widzowie, wracamy teraz do domu.
Ała!
Aha, czekaj, czekajcie.
Nic mi nie jest.
Na pewno?
Tak, to tylko zderzak, spokojnie.
No to nie wyglądało dobrze, ale dobra.
Dobra, do jutra.
Siema. I widzowie, to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał mój pierwszy odcinek z prawdziwego życia w Fortnite, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli byście chcieli więcej takich odcinków, piszcie w komentarzach. No i do zobaczenia. Nara!
Nie.